Wypadałoby zrobić jakieś małe podsumowanie tego wszystkiego, co to zaszło tu przez dość długi okres czasu, bo to od lutego jak zacząłem, teraz mamy początek sierpnia i auto dalej stoi jak stoi, <laughs> także bardzo długo mi to zajęło. Niestety, no muszę przyznać, że trochę się przeliczyłem. Zacząłem robić tą konserwację i to strasznie dużo czasu zajmuje, strasznie dużo, szczególnie w takich warunkach. A że tak powiem, że sama konserwacja nie sprawiała mi zbytnio przyjemności w tych warunkach pod samochodem, dwadzieścia centymetrów tylko wysokości, się tam czołgasz i kurde robisz wszystko wiertarką, także no średnio, średnio. No ale dobra, mam to za sobą, konserwacja jest zrobiona, nic z tego za bardzo nie nagrywałem, bo ogólnie to się nawet na tym nie znam, nie wiem w zasadzie jak to robić, ciągle się pytałem znajomego, który się właśnie bardziej tym para i no, tłumaczył mi. Też oglądałem na necie, jak to mniej więcej się robi, no i w zasadzie tyle, nie? Ale poszło, zrobiliśmy tą konserwację, także teraz w sumie składam to wszystko. No i jak to wczoraj robiłem sobie te wszystkie wahacze, wciskałem poliuretany, no to teraz by trzeba ewentualnie pokazać, co tam jeszcze mam. A mam jeszcze tak, półośki sobie pomalowałem na złoto. W sumie chciałem pod kolor gwintu, ale no niestety nie dobrałem sobie tego koloru za bardzo. Nigdzie go nie umiałem znaleźć i w sumie no poległem na tym, no ale ogólnie chciałem złoto-czarny, więc no mam taki trochę niepodobny, no ale jest, <laughs> jest złoto. No. Do tego sobie odnowiłem dyferencjał. Oczywiście całe właśnie zawieszenie jeszcze jest wczoraj z tego, z całego miedzianego smaru wszystko upierdzielone. Jest pod, y, pomalowane proszkowo na ładny kolorek, taki grafitowy. No niestety mam tylko górne przednie wahacze są innego koloru, bo te wszystkie dałem w tym samym czasie do malowania, a te dałem z innymi rzeczami jeszcze, jak rozpórkę tutaj o, też malowałem na czarno, a to miało być w kolorze tych wahaczy, ale źle to oznaczyłem i mam wszystko na czarno. Także dostałem wszystko na czarno, więc no nie będę narzekał. No jest jak jest, przeżyję. Przynajmniej wyglądają jak nowe, <laughs> takie O M-owe. Sworznie górne są wymienione, tam leżą dolne, także cały przód będzie wymieniony na nowo. Do tego pomalowałem sobie dyferencjał, bo też był troszkę zardzewiały. Także jest troszeczkę odnowiony, są nowe łożyska, z tyłu też są nowe łożyska. Nowa bateria, bo oryginalny Panasonic, że tak powiem, odmówił mi posłuszeństwa, w sumie z mojej winy, bo chyba zostawiłem gdzieś lampkę i, że tak powiem, przyszedłem po miesiącu i akumulator miał tylko dwa wolty, także hmm, bardzo słabo. No i jeszcze dokupiłem sobie przy okazji robienia właśnie zawiesze tego podłogi całej konserwacji, to sobie kupiłem e, framerailsy.
Pomalowałem sobie też właśnie w kolor tego złotego. No i odmalowałem P P F-a całego, bo też wyglądał tak średnio. No. A teraz mam ładnie wszystko pomalowane. No, także tyle. Jeszcze tam widać wał, też jest złoty. <laughs> No. Złoty wał, no ale tak mi się podoba. No, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać, bo będzie grafit, czarne i złote. Może akurat chciałem złoto-czarne, no ale y, okazało się, że nie ma za bardzo takiej farby, którą bym chciał pomalować i wychodzi to dosyć drogo, więc ogólnie rzuciłem się na okazję i jest grafit. No trudno, trudno. No czasami tak bywa, jak są bardzo duże koszty, a można coś taniej załatwić, to załatwiłem taniej. Niestety wybrałem taką decyzję, taką opcję. No, także jestem ogólnie zadowolony. No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie na dzień, yy, początek sierpnia. No, mam nadzieję, że złożę do kupy ten, tą całą, yy, no, cały tylny wózek dzisiaj. No i yy, w sumie może wymienię z przodu już amortyzatory. I tu mucha. Yy, z przodu wymienię na gwintowane amortyzatory i jeszcze mam yy, nowe te stabilizatory z przodu i z tyłu. Na delikatnie grubsze, bo chyba o dwa milimetry tylko z każdej strony. Plus można je przesunąć, z tyłu nie, ale z przodu można przesunąć je bliżej, to wtedy będzie jakby milimetr grubszy ten stabilizator. Tak powinien się zachowywać. Także będziemy kombinować później konfigurację, czy to w ogóle coś zmienia, czy da się coś odczuć i takie tam. Powinno to trochę zmniejszyć body roll, czyli te przechylanie się na zakrętach, plus jeszcze yy, właśnie całe to zawieszenie w poliuretanach, do tego jeszcze yy, gwint. No plan pierwszy był taki, że będę sobie zakładał najpierw zawieszenie, te poliuretanowe, przejadę sobie, zobaczę jak jest, później dołożę te drążki stabilizatora, także to miałem dołożyć i zobaczyć, czy będzie jakaś różnica i na końcu gwint, ale doszedłem do wniosku, że tak się długo z tym wszystkim pierdolę, że wolę to założyć wszystko naraz i po prostu zobaczyć jak jest i już później nie sięgać do tego do końca sezonu, bo dużo mi nie zostało. Mam nadzieję, że w ciągu tygodnia skończę to wszystko i będę sobie mógł już pojeździć do końca sezonu, a później rozbieram, bo będziemy wyciągać cały silnik. Cały silnik będziemy wyciągać ym, i tam podłużnicę sobie muszę odnowić, bo też zaczyna je ruda brać. No, także będzie mniej więcej powtórka z rozrywki, ale już wiem, że to dosyć ciężko idzie, więc mam nadzieję, że już tym razem pójdę i nie wiem, nawet sobie może jakiś urlop załatwię albo coś, po prostu ogień, twardo skończyć konserwację i później już sobie będę silnik rozbierał, to to już będzie poezja, mam nadzieję.
No a w silniku co? Tylko będzie rozrząd i wszystkie uszczelki. Jedynie co, to skrzynię będę wymieniał, bo mam szóstkę. Tu jest piątka oryginalnie. Szóstkę będę wkładał i będę odgrzewał zamach. Także to jeszcze będę w zimie robił i zobaczymy, co się stanie po włożeniu szóstki skrzyni, która ma mniej więcej te same przełożenia, ale w sumie końcowe i końcowa piątka i końcowa szóstka ma mniej więcej te same przełożenia, więc ogólnie nic na tym nie zyskam. Jedynie będę bardziej elastyczny, no i więcej się nawajchuję tymi biegami. Ale z racji, że mam y, dyfer z piątki, a dyfer z piątki ma przełożenie cztery jeden, a dyfry do szóstki były chyba trzy sześć głównie, to mam krótszy, więc będę miał krótsze biegi ogólnie. Zmieni, zmieni mi się trochę całe ratio. No ale zobaczymy, jak to poleci. Może będzie lepiej, może będzie gorzej. Po prostu na szóstym biegu na pewno będę miał większe obroty, na przykład przy stu na godzinę. Teraz na piątce mam około trzech tysięcy, no to sprawdzimy, jak będzie na szóstce. No ale to już w następnym sezonie, bo w tym roku mógłbym to ogarnąć, ale nie. Chciałbym się już pocieszyć trochę jazdy z Mazdą, poczuć wiatr we włosach, także to chyba będzie tyle. Aha, właśnie nie dodałem, że wyciągałem jeszcze bak, bo chciałem, widziałem tam w okolicach baku też troszkę rdzy wyszło, to, to, to przeczyściłem, no to musiałem go wyjąć wszystko, także bak sobie też odnowiłem i teraz muszę to tylko w zasadzie poskładać. Zapraszam.